Witam, z tej strony wasz piękny, przesłaniały i cudowny youtuber i dzisiaj gram z nim o Szymon, aka PieseQ Podłoga Wundurned. Na pięknym serwerze, który on wymyślił.
Witam, witam.
Powiedz coś miłego.
Lubię małe dzieci.
Tak.
Oczojeby.
O kurde.
Kurde, ten celownik mnie denerwuje, nie lubię. Ła! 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 O, o, o. Niewidzialny! Ej, chłopie, był niewidzialny zombiak.
Wiem, widziałem tak jakby pół przeźroczystego tutaj. Ej, no ty szczylu.
<laughs> To wagę strzelił.
Czekaj, a jest tu ten B, ukośnik, B, U, I, B, A, N, D, G.
Polucję. Chłopie, military druma <laughs> za ten.
O, patrz, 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 to.
Ej, dobra, czekaj. Ja sobie wejdę tutaj i porobię wszystko. Ranger Magazine. Do tego wchodzi jaki magazynek?
Nie wiem.
Chyba, mam nadzieję, że nie. Ale powinniśmy mieć inne bronie, bo będziemy się kłócić o broń. <laughs>
Tak.
A czy ty...
Kit police.
Kitu. A można kupować coś?
Ty, kupiłem kolejny ten kit. Mam teraz jeszcze... Tu jest ten, jak to się nazywa? Nie wiem, co to jest.
Kapelusz sobie ubiorę jakiś fajny.
To klowa... Nie wiem, jakiś taki coś szybkoszczelnego, <laughs> bądź co bądź.
Ten mi się nie podoba.
Gdzieś ty.
O pana. Ło, chłopie. O nie, znalazłem Eagle Fire'a.
Żygu, gdzie jesteś?
Eagle Fire jest chyba lepszy.
Żygu.
Zostawię sobie go tak na wszelki wypadek.
Żygu, gdzie jesteś?
A, tu, w domku. Dobra, na razie odłożę auga i spróbuję wziąć Eagle Fire'a, bo chyba jest lepszy na blisko.
Ej, da się tu jakoś robić skrzynki? Nie, da się skonstruować.
O, no lepszy.
Poczekaj.
Ej, osiedlamy się, bo mamy zarąbiste bronie.
Auto jedzie.
Chowaj się. Z, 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 Z. Z!
Wiem, wiem.
O, latarka. Ale musimy się dziś osiedlić, bo zaraz stracimy te bronie. Będzie tyle.
Tam gdzieś pojechał.
O, co to jest? Paintball gun.
Moment, to na czym ja byłem zajęty? A no tak, już pamiętam.
Paintball gun. Śmiecie zostawić w spokoju. Chłopie! Eagle Fire ma chyba lepsze uderzenie niż Aug. Nie strzelaj we mnie. Ej, to ty?
No. Patrz, zdejmuję ich na szota.
To też.
A co ty masz za broń?
No samo co ty przecież.
Auga? Ja nie strzelam z auga, ja z Eagle Fire'a strzelam.
Jeszcze raz z tego co to jest. Ranger... Nie, co to jest? Serio.
Aug.
Augwech. Nie wiem co to jest.
O kurde, rewolwer znalazłem. Jak chcesz pistolet 1911? O, military magazine, biorę.
Czekaj, ja mam coś lepszego, ja mam już coś lepszego, patrz.
Leży.
Poczekaj, patrz to, patrz to. Ja mam coś. Ej.
Czekaj! Nowak!
Patrz.
Jesteś chory?
Tak. Co?
To se bandaż załóż.
Dobra, spokojnie, nie umieram. Patrz, ja mam coś takiego.
Co to jest? To wygląda jak ten. To w CS-ie CTZ auto czy coś takiego.
Tak. Bandage.
O, sałatę znalazłem.
Nice.
Pamiętaj, że każde jedzenie jest ważne. Zdychaj, zdychaj! No.
Teraz dajmy sobie te. I co my tu mamy?
Ale tak zachodzą od tyłu. Tutaj się dobrze znajduje broń, ale z jedzeniem jest problem.
Patrz, sobie dorobiłem uchwyt. I ale...
Co to jest dog?
No, uchwyt dodatkowy.
Fajnie, ja też mam.
Chodź, trzeba znaleźć miłych ludzi. Czekaj, patrz.
Nie, ludzi nie... My ludzi nie szukamy. Ludzie są agresywni.
Patrz, napisałem na czacie JD 100%.
Chodź, przelutujemy to miasto i nie wiem, co robimy.
Och, did you destroy helicopter? Ej, patrz.
A dawaj, przerobimy to i lecimy na...
Niewidzialny, niewidzialny, patrz. Niewidzialny idzie, niewidzialny.
Tak? Lecimy na bazę, Nowak.
No patrz, niewidzialny.
No widzę. Ale widać go. Dostał.
Już myślałem, że ty mnie zaszczelisz.
Chłop. Chodź.
Już, czekaj, trzeba użyć bandażyków.
Tu masz jakieś tabletki, jakby co. Bo możesz się zmienić w zombie.
Gdzie są tabletki?
Biorę. No w aptece.
Mam. Tutaj są jeszcze jakieś tablety. Bierzemy wszystko, nawet nie czytamy, co to jest. Bo normalnie zapewne każdy zdrowo myślący człowiek wie, że w prawdziwym życiu też tak można mieszać.
Ej, podpalający plecy! Nowak, umarłeś?
Nie. Czekaj, bo ja potrzebuję bandage'y.
Ogień jest wszędzie. Uciekaj.
Muszę kupić dużo bandaży.
Fuck, on się tepnął i nie trafiłem w niego. Musimy lecieć do bazy wojskowej, żeby znaleźć low caliber ammunition.
Czekaj chwilę.
Nie, niewidzialny! Bo oni są wszędzie, ja pierdolę.
Ty czekaj, bo ja skądś ginę.
Zachodzą mi od pleców.
Pierwszym.
Czekaj, wbiegnę na wzgórze, bo nie...
Trzeba nie dość, że plecy osłaniać.
Czekaj chwilę.
Ła! Tak. I to niewidzialne. Dodali dużo tych.
O, czekaj, kupiłem sobie te. Lekarskie te takie gówno za 60. Ty, weź sobie, musimy sobie kupywać te. Wpisz sobie...
Wow, on strzela jakimś jadem, co jest? Pomocy?
Żygu, kup se te.
No.
Wpisz sobie bój...
Ła, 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 ła.
Pomagam.
Ej, to co się dzieje z tą grą? Ej, dodali jakieś chłopie zombiaki wielkie, dodali jakieś...
Żygu.
Co chwilę się respią jakieś niewidzialne.
No scope.
Co się dzieje w ogóle?
Żygu, wpisz se bój. Ukośnik B U Y K I T. Kit.
Bój... Co?
K I T. Przez T. K I T.
Kit.
To od razu ci leczy całe HP za 60. To jest o wiele lepsze niż bandaże.
No wiem, bo to jest ta apteczka.
No. To jest o wiele lepsze.
A to fajnie. Ej, idzie za tobą, za tobą.
Ja mam do tego 100. Co to jest?
Nie wiem. <laughs> Wygląda... <laughs>
<laughs> Czekaj.
Nowak, musisz to wyciąć.
Ty, co ty, co? Patrz, patrz, ej, patrz do tego kafe, patrz do tego kafe. To on jest taki sam, tylko że na stole biegał przed chwilą. Nie, to jest...
Ej, chodź, lecimy na bazę, dawaj, skoro.
Patrz, tu jest starenka, patrz, starenka tam jest.
Typ! Typ jest tam chyba. Typ jest tu.
Patrz, starenkę zabiłem.
Przyjechał typ na rowerze! Przygotuj broń, zabijemy go. Jest tym zielonym w to, chodź tu. Patrz, rower jego tu jest. Leży.
Uuu, nice. Czekaj, czekaj chwilę, otwórz.
A ja biorę rower, chłop. Chłopie. <laughs>
Bierzemy rower.
Jaka kamera? Co jest?
Czekaj, o, bandaże muszę je ukraść.
Nowak, bierz tam. Chłopie, siadaj na rowerek, jedziemy.
No zaraz, zamknij ryj. Nie widzisz, że...
Ej, sarna jest w kafe.
Nie widzi... No, ja ją zabiłem przecież, ty.
Nie, bo jest kolejna.
Bio... Patrz, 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 patrz.
Zdechła, skóra wypadła.
Core Gym na skuterku. Patrz, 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 patrz. Patrz na ten drift. Na ramieniu.
Siadaj. Zombie!
Co się dzieje? <laughs> Tokio Drift. Nie umieram, Nowak! Pomóż. Krwawie, krwawie. Krwawie.
Zabity.
Muszę zażyć bandaż. Bandaż, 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 bandaż.
Nie, rowerek się zepsuł!
Jak to się mógł zepsuć rower?
Nie, nie wiem, nie pytaj, koło odleciały. Chyba już biegać nie mogę.
Olympia Military Base. Poszukam jeszcze innej Military Base.
Ja już biegać nie mogę ogólnie. Czekaj, trzeba ich wybić.
Ja nie mogę biegać, bo mam nogę złamaną. A jak można naprawić nogę złamaną? Uważaj.
O nie, jestem plujący gównem.
Wow. <laughs> Ale plujący gówno. Ej, dobra, chodź, idziemy.
To jestem taki jugugugu tak zwane.
Zabij tego. Opa, wypadł Eagle Fire, weź se.
Oj, ej, ej, niewidzialny!
Plecy, Nowak. Uciekaj, uciekaj. Ile tego gówna tu jest? Ja pierdolę.
Kurna.
Chodź tu se weź, Nowak, Eagle Fire.
Czekaj, czekaj.
Wow! Niewidzialny jeszcze rzuca gównem.
Jaki niewidzialny?
Leży.
Gdzie? Gdzie? Co to jest?
Nie wejdź w to gówno.
Czekaj.
Wziąłeś Eagle Fire'a? Wziąłeś.
Wziąłem Eagle Fire, Frajer.
Dobra, wywalam to mięso. Niepotrzebne mi. I można zrobić ognisko?
U, lorneta, bierę. Co?
Można zrobić ognisko? Jak można zrobić ognisko, to ja biorę to mięso.
Nie wiem, da się, ale... Wiem, że da się skraftować, wiem, że da się skraftować. Dobra, chodź. Chodź.
Czy ja bym jeszcze poszedł do Gansa?
Chodź, musimy... Ej, dobra, idziemy do Gansa. Trzeba obrobić ludzi.
Może... O, ile ammo! A to nie, Sport Shot. Military Magazine.
Kradnij wszystko.
O, jest Ice Clip. Jak znajdziesz Military Magazine, to mi daj. O, jest low caliber ammo.
Nie wiem, ja może mam. Czekaj, military magazyn? Ja mam dwa, ja mam trzy, nie, ja mam dwa razy po 30 takie. Dobra, lecimy. Nie wiem.
Jak będziemy szli do Military Base, to spotkamy wiele aut takich zniszczonych, militarnych i to można zrobić dużo militarnych rzeczy.
Budowlańca. Tak. Czekaj, tutaj coś było. W tym... Ej, co to tam pływa?
Tam są łódki czy co?
To jest łódka, no.
Łódki tam są.
Ej, patrz, house na prawo.
Chyba. No i na lewo.
Na lewo gdzie? Ano?
Ej, musimy się gdzieś osiedlić, ja nie wiem gdzie. Ej, a da się kupić może MRE?
Da się, chyba. Czekaj chwilę, ja...
O, kupiłem, da się! Kozak. To ja żrem.
Wyobrażasz sobie taki serwer, tylko że bez niczego, że wiesz, nie możesz nic kupywać ani nic w tym stylu?
Ojej.
To było straszne.
Ja mam 780 cashu. Czyli ciekawe, czy jakbym zjadł jakieś antybiotyk? Może? Sprawdzę. Jakbym antybiotyk zjadł. O tak! Jak jesz antybiotyk i lekarstwa, to ci się naprawia. Zakażenie. Chodź, idziemy.
Zabijemy tych miłych ludzi.
Zniknął.
Takich złoczyńców. O kurde.
Patrz, P90, weź se.
Ło.
<laughs> Taktyczny smoke biorę.
Także dziękuję za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już w następnym. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do następnego. Cześć! Powiedz coś miłego.
Siemano.